Now let's join Vice Presidents Carl Zander and Gary Shreve as they discuss the power of setting personal goals and 3 simple ways you can achieve them.
A teraz dołączmy do wiceprezesów Karla Zandera i Gary'ego Shreve'a rozmowy o potędze wyznaczania celów w trzech prostych sposobach, pomocnych w ich osiągnięciu.
Thank you, Paul, and welcome everybody.
Dziękuję, Paul, witam wszystkich.
As you can see, I'm here with Carl Zander.
Razem z Karlem Zanderem chcemy przez chwilę opowiedzieć Wam o celach oraz o tym, jak ważne jest ich wyznaczanie, zwłaszcza u progu nowego roku.
And Carl and I would like to take a couple moments today to talk to you about goals and the importance of setting goals as we enter this new year. Obviously, goals are a major part of our success in Forever Living.
Cele są ważną częścią sukcesu z Forever, dlatego chcemy, abyście rozpoczęli 2010 rok z myślą o celach i marzeniach.
We want to make sure that we start off 2010 with goals and dreams in mind, not only for ourselves, but for our teams.
Cele są istotną częścią waszego biznesu Forever, dlatego chcemy powiedzieć o trzech krokach, które pomogą Wam w osiągnięciu celów w 2010 roku.
Obviously, goals are an important part of your Forever business. And what Carl and I'd like to do today is share with you 3 steps to help you achieve your goals in 2010.
Krok pierwszy.
Step number 1, set SMART goals.
Stawiajcie sobie sprytne cele. Krok drugi.
Step number 2, identify potential obstacles and how you will overcome them.
Zidentyfikujcie potencjalne przeszkody i sposób na ich ominięcie.
And step number 3, identify who are the people that you'll ask for help and support to get you through these goals.
Krok trzeci. Określcie osoby, które poprosicie o pomoc i wsparcie w dążeniu do tych celów.
So let's go back to step number 1, SMART goals.
Powróćmy do kroku numer 1. Rozszyfrujmy skrót SMART, czyli sprytne S, specific, czyli konkretne.
SMART goals stand for S, specific goals. What exactly do you want to achieve?
Co konkretnie chcecie osiągnąć w 2010 roku?
Specifically, what is it you want to achieve in 2010? Maybe it's become manager, or qualify for the profit sharing program, or the earned incentive.
Może chcecie zostać menedżerami lub zakwalifikować się do podziału zysków czy programu motywacyjnego lub zarabiać $5000 miesięcznie?
Or maybe it's you want to earn $5,000 a month. That is something specific that you'd want to achieve.
To są konkretne cele do osiągnięcia.
Now, Carl here, he had a childhood dream, and I'd like to ask him how he applied a specific goal to achieving his childhood dream.
Karl miał w dzieciństwie pewne marzenie. Zapytam go, jak dzięki wyznaczaniu konkretnych celów udało mu się je zrealizować.
Well, Gary, when I was about 7 years old, what started out as a dream to be a professional football player, at about 12, it became a goal of mine.
Kiedy miałem 7 lat, marzyłem o tym, żeby zostać zawodowym futbolistą, a kiedy miałem 12 lat, marzenie stało się moim celem.
And what I did is I said, I visualized myself on the football cards, the bubblegum football cards.
Wyobrażałem sobie siebie na kartach prezentujących graczy w futbol amerykański, dołączanych do gum do żucia i mówiłem sobie: chcę znaleźć się na takiej karcie, chcę grać w Narodowej Lidze Futbolowej, chcę być w telewizji.
I want to be on a bubblegum football card. I want to play in the NFL. I want to be on TV. So I knew it was quite specific. I was going to realize once I had achieved that, I would actually be in the NFL.
Był to więc dość konkretny cel i miałem zamiar go realizować.
There would be no doubt I'd be and a successful football player.
Miałem zamiar zostać odnoszącym sukcesy graczem NLF.
Fantastic. Thank you, Carl. Now, measurable.
To fantastyczne.
Measurable is how will you know when your goal is achieved, and how are you going to measure the progress as you obtain that goal?
Litera M oznacza measurable, czyli mierzalne, abyście wiedzieli, kiedy osiągniecie cel i jak wam idzie na drodze do jego realizacji.
So let's go back to talking about your progress in making a manager.
Wróćmy do rozmowy o postępie w osiąganiu pozycji menadżera.
How are you going to measure your progress?
W jaki sposób zmierzycie ten postęp?
Obviously, as you build your group throughout the months, we know that you have to have 120 case credits in 2 consecutive months to make manager.
Oczywiście jako osoby budujące swój biznes wiecie, że aby zostać menedżerem, trzeba wypracować 120 punktów w ciągu dwóch kolejnych miesięcy.
How will you measure your progress? With your bonus recap.
Jak zmierzycie swój postęp?
Every month, your bonus recap will come, and so you'll be able to measure specifically that progress towards your goal of making manager.
Poprzez wydruk premii. Patrząc na comiesięczny wydruk premii, będziecie widzieć, jak wam idzie na drodze do realizacji tego konkretnego celu.
So Carl, tell me, as you were striving to achieve your goal as an NFL football player, how did you measure your progress?
Powiedz, Karl, jak mierzyłeś swój postęp na drodze do celu, czyli zostania graczem NLF?
Well, Gary, it was quite simple. I knew that in high school I was going to have to have a really good career that ended with a football scholarship to a major university.
To było dość proste. W szkole średniej wiedziałem już, że muszę być naprawdę świetny, aby uzyskać stypendium futbolowe na któryś z najlepszych uniwersytetów.
So that was very measurable for me there. And then on top of that, I knew I was going to have to measure myself after 4 years of playing college football.
To było dla mnie miernikiem. Wiedziałem też, że będę musiał zmierzyć siebie, ponieważ po 4 latach grania w futbol w drużynie studenckiej
It was going to be time for the draft.
Well, the next step in SMART goals is achievable.
czeka mnie tak zwany NLF Draft.
Is your
Goal achievable with the level of effort and commitment that you're willing to put forth.
Następny krok to A. Po angielsku achievable, a po polsku osiągalny.
Now let's go back to the example of profit sharing.
Czy dzięki wysiłkom i zaangażowaniu, które jesteśmy skłonni włożyć w swój cel, będziecie mogli go osiągnąć?
Are you willing to put in the time and the effort and the commitment in this year, 2010, to receive your profit sharing check at your regional rally in this upcoming year?
Wróćmy do przykładu z podziałem zysków. Czy w roku 2010 będziecie skłonni poświęcić dużo czasu i wysiłku, aby odebrać na przyszłorocznym zjeździe regionalnym?
That's how you'll know whether your goal is achievable, whether you are willing to put that time and effort in. So Carl, going back to your NFL career, at what point did you realize this was an achievable goal?
Poprzez odpowiedź na to pytanie dowiecie się, czy wasz cel jest osiągalny.
Well, Gary, I knew it was achievable because I truly believed in it, and I was willing to put forth the commitment to make it happen and execute my plan to get to the NFL.
No cóż, Gary, wiedziałem, że mój cel był osiągalny, ponieważ naprawdę w niego wierzyłem, byłem gotów zaangażować się w jego realizację i wykonać swój plan związany z dostaniem się do NLF.
Next is realistic. To be a realistic goal, it must represent an objective toward which you are both willing and able to work toward.
R to realistic, czyli realistyczny. Aby cel był realistyczny, musi reprezentować coś, czemu jesteście skłonni się poświęcić.
Now let's go back to the example of the earned incentive. Are you able and willing to work toward your 50 cases in one month, your 100 in the next, and 150 cases in your third month to be able to achieve that earned incentive?
Przywołajmy przykład z programem motywacyjnym. Czy możecie i czy jesteście gotowi wypracować 50 punktów w pierwszym miesiącu, w drugim 100, a w trzecim 150, aby uzyskać kwalifikacje?
If not, it obviously is not a realistic goal. So Carl, going back to your goal, tell me, how did it become a realistic goal for you?
Zatem, Karl, wracając do twojego celu, w jaki sposób stał się on dla ciebie realistyczny?
Gary, it was realistic for me because I was willing to give up going to the parties and sacrifice the things that I needed to in order to spend the time working out, lifting weights, running, bettering my skills in order to give myself a chance to play in the NFL.
Mój cel był dla mnie realistyczny, bo byłem skłonny zrezygnować z imprez i innych rzeczy, żeby poświęcić więcej czasu na treningi, podnoszenie ciężarów, bieganie, doskonalenie własnych umiejętności, by dać sobie samemu szansę grania w NLF.
So for me, it was very realistic.
Fantastic.
Właśnie dlatego był on bardzo realistyczny.
So to finish with SMART goals, the last portion is timely.
Świetnie. I ostatnia litera.
A goal should be grounded with a specific time frame in mind.
Timely, czyli terminowy. Cel powinien być ograniczony ramą czasową.
So again, going back to the example of making $5,000 a month.
Wracając do przykładu z zarabianiem $5000 miesięcznie, nie możecie powiedzieć, chcę, mam nadzieję pewnego dnia zarabiać $5000.
You can't say, well, one day I wish, I hope I can make $5,000 a month. No. You have to have a specific date and time for which you want to achieve this goal.
Nie, musicie wyznaczyć sobie termin osiągnięcia celu.
It could be by the end of 2010, maybe it's by the end of June of this upcoming year, but have a specific date and time for which you're going to achieve this goal.
To może być koniec 2010 roku, czy koniec czerwca tego roku, ale musi to być konkretny termin, do którego osiągniecie ten cel.
Now, Carl, again, how was your goal playing in the NFL timely?
Zatem, Karl, czy twój cel związany z grą w NLF był terminowy?
Gary, it was very timely because I knew that I had 4 years to play, of eligibility to play college football, and at the end of those 4 years was going to be the NFL draft, and I was going to have to have a great senior season, and after my senior season was going to be the combines which are workouts where the scouts look at you and such.
Był bardzo terminowy, bo wiedziałem, że mam 4 lata na grę w drużynie studenckiej, a po tych 4 latach nastąpi NLF Draft, a na ostatnim roku zamierzałem dać z siebie wszystko. Był to okres, kiedy podczas treningów obserwowali nas łowcy talentów, a w kwietniu było NLF Draft i miał być to najważniejszy dzień w moim życiu.
And then in the month of April became the NFL draft, and it was going to be the biggest day of my life.
Na szczęście dostałem numer 42 i przez następne 7 lat grałem w Cincinnati Bengals.
And fortunately, I was drafted number 42 overall, and I got to play for the Cincinnati Bengals for 7 years.
Znakomicie, czyli krok numer 1 to sprytne cele.
So that's step number one, SMART goals. So obviously, take some time, sit down, plan for 2010, set out your SMART goals.
Przeznaczcie trochę czasu na to, aby zaplanować rok 2010, wyznaczając sobie sprytne cele. Krok drugi.
Step number two, identify the obstacles, the potential obstacles that lie in your way, and how you will overcome them.
Określcie potencjalne przeszkody na waszej drodze i sposób na ich ominięcie. I 3. Określcie osoby, których pomocy i wsparcia będziecie potrzebowali.
And number three, identify those individuals from whom you will need help and support. Talk with them, share your goals with them, and I promise you, if you do that, you will be able to achieve your goals in this upcoming year.
Porozmawiajcie z nimi, podzielcie się celami, a gwarantuję, że w nadchodzącym roku osiągniecie cele. Pamiętajcie, nie pozwólcie, aby złodzieje marzeń odebrali wam wasze marzenia.
Folks, don't forget, don't let the dream stealers take your dream away. Believe in yourself.
Uwierzcie w siebie.
If you believe you can, you can.
Jeśli uwierzycie, uda się wam.
Happy New Year.
Happy New Year.
Now let's spend some time with Gary Breinholt, Senior Vice President of Latin American Operations, to discuss the success principles that have caused such significant growth in Brazil and how you can take those principles and use them in your Forever business.
A teraz oddajmy głos Garinowi Breinholtowi, wiceprezesowi do spraw Ameryki Łacińskiej, aby opowiedział o regułach, dzięki którym doszło do tak znaczącego rozwoju Brazylii oraz o tym, jak możecie wykorzystać te reguły w swoim biznesie Forever.
Right now, as I travel around the world and speak to a lot of distributors, everyone's asking me about Brazil.
Kiedy jeżdżę po świecie, wszyscy pytają mnie o Brazylię.
What's happening in Brazil?
Co takiego dzieje się w Brazylii?
What are the top distributors in Brazil doing?
Co takiego robią top dystrybutorzy Brazylii?
And so just this past week, I did take the opportunity to contact many of our top leaders, mainly the three top leaders that we have in Brazil, and I asked them that very question.
Dlatego w zeszłym tygodniu skontaktowałem się z trzema brazylijskimi top liderami i zadałem im to pytanie.
You know, what are you doing in Brazil that makes it so unique to have so much growth?
Co takiego robicie w Brazylii, że macie tak niesamowity wzrost?
And basically, the three top leaders shared with me the same thing that many of us have heard over and over again, which we just spoke about just briefly on this broadcast as well, is the importance of having goals.
Każdy z nich podzielił się ze mną tymi samymi uwagami, które słyszeliśmy już wielokrotnie i które były w tym programie wspominane. Ważne jest, aby mieć cele. To bardzo ciekawe, w Brazylii cały czas rozmawia się o swoich marzeniach, wielkich marzeniach, a gdy pojedziecie tam i porozmawiacie z tamtejszymi dystrybutorami, zauważycie, że wielu z nich nosi przy sobie notes.
You know, it's really interesting. They talk about dreams, big dreams in Brazil. And as you walk around and you talk to distributors there, you'll notice that each one of them, many of them, have a notebook.
Kiedy zajrzycie do notesu, zobaczycie głównie zdjęcia.
And you open up that notebook and you look inside, and mainly what you see are photos.
Zdjęcia rzeczy, które ci dystrybutorzy chcą osiągnąć.
Photos of things that they want, things that they want to achieve.
Oglądałem notes pewnego człowieka.
And in fact, I had the opportunity, I was looking through one, and he looked down at his notebook, and there was a picture of a car.
Było tam zdjęcie samochodu. Powiedział, ten samochód stoi teraz przed moim domem.
It says, that car I have outside right now. So it really creates a lot of excitement talking about goals and dreams in Brazil.
Rozmowy o marzeniach i celach to w Brazylii bardzo ekscytujący temat. O tym się mówi najwięcej.
So that's one of the things that they talk a lot about.
Drugi dominujący temat to potrzeba wspólnej zespołowej pracy.
Probably the second thing that you hear a lot about in Brazil is the importance of working together as a team.
Brazylijczycy świetnie radzą sobie z budowaniem zespołów.
They're great at building teams. You know, they don't call them, you know, we hear different terms, downline, crossline.
Relacje między nimi nie są oparte na hierarchii czy strukturze, lecz na przyjaźni.
They call them love lines. You know, they love to work with each other.
Uwielbiają ze sobą pracować bez względu na to, w jakiej są strukturze.
It doesn't matter what line they come from. And they're really good at sharing, you know, their success stories with each other, getting excited.
Dzielą się doświadczeniami związanymi z dążeniem do sukcesu i podsycają w sobie nawzajem entuzjazm.
Just that, the ability to create excitement within their team, it really helps them grow.
Umiejętność wzbudzania entuzjazmu naprawdę pomaga w rozwoju firmy.
And the last thing that many of them shared with me was the importance of not only being a leader, but developing leaders.
Ostatnia rzecz, o której mi mówiono, to fakt, że nie wystarczy być liderem, trzeba jeszcze kreować liderów.
You know, they have such great charisma, and they talk about the importance of being a good example, of building credibility, which is basically, you build credibility by doing the things that you talk about, doing what you preach.
Mają wielką charyzmę i rozmawiają o tym, jak ważne jest dawanie dobrego przykładu i budowanie wiarygodności. Wiarygodność buduje się poprzez realizację rzeczy, o których się mówi, dawanie przykładu własnymi działaniami, a oni są w tym świetni.
And they're really, really good at doing that. And it really does, like I said before, it creates a lot of excitement.
To naprawdę wzbudza entuzjazm.
But I think, more importantly, they work well with each other, and they kind of build off of each other.
Najważniejsza jest umiejętność pracy zespołowej i wzajemne wspieranie się. To właśnie wpłynęło na rozwój tego kraju.
And this has really helped them to grow into the country that they are today.
Kluczową sprawą, którą zauważyłem i którą Brazylijczycy stosują w biznesie, to udział w spotkaniach.
But one of the keys that I've seen, and one of the things that they apply to their business, is the importance of attending their, what they call it the Monday night meeting, which is the opportunity meeting many of us are familiar with.
Nazywają je spotkaniami w poniedziałkowy wieczór, a są to dobrze wam znane szanse na biznes.
And what they do in these meetings is all around the country, 20 some odd states throughout Brazil.
Organizują je w całym kraju. W Brazylii jest ponad 20 stanów. W wielu z nich na każdym ze spotkań pojawia się nawet 1000 nowych osób.
And what they do is they'll have, some of these places will have over 1,000 new people each and every Monday night.
Co poniedziałek. Mówią o Forever, o tym jak Forever działa, bo wiedzą, że Forever działa.
And all they're doing is they're talking about Forever. Forever works, and they know Forever works.
Osobom, które po raz pierwszy przychodzą na spotkanie, dają narzędzia w postaci szkolenia czy motywacji, mające pomóc w odniesieniu sukcesu.
And what they do is they give these people that come to this first meeting the tools that they need to be successful. Whether it's training, whether It's motivation, materials, that they leave knowing that they can be successful forever.
To jeden z kluczy, w który mogą wyposażyć nowe osoby. Dla mnie jest to sponsoring jakościowy.
And I think that's one of the keys that they're able to transmit to the new person.
W Brazylii dużo mówi się o spójności i myślę, że ma to wiele wspólnego z entuzjazmem oraz rozwojem obserwowanym w tym kraju.
And so I kind of look at it as quality sponsoring. You know, in Brazil, they talk a lot about cohesiveness. And that's what I think that a lot has to do with the excitement and growth in Brazil is the fact that they are working together.
Podsumowując, wielkie marzenia, wielkie cele, budowanie zespołu oraz znaczenie bycia liderami oraz kreowanie liderów.
Okay, to sum up our key principles, we have big dreams, big goals. We have building a team and the importance of being a leader and building leaders.
Te trzy kluczowe zasady sprawdzają się w przypadku top dystrybutorów Brazylii i wiem, że mogą sprawdzić się również w waszym.
You know, these three key principles have worked for our top distributors in Brazil, and I know that they can work for you.
Rok 2010 będzie niesamowity.
2010 is going to be incredible. Hopefully you're a part of it.
Mam nadzieję, że będziecie jego częścią.
Keep dreaming and have a great 2010.
Nie przestawajcie marzyć.
Happy New Year.
Życzę wam wspaniałego 2010 roku.